Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe. Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia. Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna. Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe.
Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia. Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna. Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe. Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia.
Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna. Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe. Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia. Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna.
Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe. Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia. Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna. Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe.
Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia. Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna. Jestem zdrową kobietą. Moje ciało jest silne, pełne energii i witalności. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Moje ciało regeneruje się naturalnie i z łatwością. Moje narządy funkcjonują idealnie i harmonijnie. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Mam nieskończoną energię i doskonałe samopoczucie. Moje ciało i umysł są w świetnej równowadze. Moje zdrowie jest naturalnym stanem. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i siłą życiową. Moje serce bije rytmem życia mocne i zdrowe. Moje płuca oddychają głęboko, dostarczając mi świeżość i energię. Mój układ odpornościowy działa perfekcyjnie. Jestem chroniona. Moja skóra promienieje zdrowiem i blaskiem. Mój organizm oczyszcza się i, gener- i regeneruje w idealnym tempie. Wiem, że moje ciało mnie wspiera. Zawsze. Każdy posiłek, który jem, odżywia mnie i daje mi siłę. Kocham moje ciało i dbam o nie z miłością. Moje mięśnie są silne, a moje kości zdrowe. Moje ciało potrafi się doskonale uzdrawiać i robi to każdego dnia. W każdej chwili czuję się coraz bardziej zdrowa, lekka i pełna życia. Moje zdrowie to dar, za który jestem wdzięczna każdego dnia.
Jestem otwarta na energię uzdrowienia i regeneracji. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych wyborów dla mojego zdrowia. Każdy ruch to przejaw siły i radości życia. Moja energia jest czysta, mocna i stabilna. Czuję się lekko, świeżo i cudownie w swoim ciele. Każda komórka mojego ciała działa doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało pełne życia. Jestem harmonią, zdrowiem i siłą. Każdy dzień przynosi mi więcej zdrowia i witalności. Zdrowie jest moją naturą i manifestuje się we mnie w pełni. Jestem zdrowa, jestem silna, jestem wolna.